Z okazji świąt Bożego Narodzenia kierujemy do Was płynące z naszych serc życzenia.
Radosnych i przepełnionych nadzieją.
Spędzonych w rodzinnym gronie i przy blasku choinki.
Oraz syto zastawionym stole.
Magii wigilijnej nocy.
Niech Dziecię Jezus, które się dziś narodzi, obdarzy Was i Waszych najbliższych.
Zdrowiem potrzebnym do realizacji planów.
Spokojem dającym wytchnienie po trudach minionego roku.
Wiarą w lepsze jutro oraz miłością, którą będziecie się dzielić.
Ogrzejcie się w cieple domowego ogniska.
I czerpcie z tego wyjątkowego, bożonarodzeniowego okresu jak najwięcej.
A nowy 2022 rok niech będzie dla Was czasem nadziei, radości i sukcesów.
Trzymajcie się ciepło w te święta.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia kierujemy do Was płynące z naszych serc. <laughs> Tu mam za szybko.
Niech Dziecię Jezus, które się dziś narodzi. No widzisz, kurde. Spokojnie.
I czerpcie z tego bożonarodzeniowego... Jeszcze raz.
Spokojnie,
Trudne słowo. A ja powiedziałem bez wyjątkowego.
A to musi być wyjątkowe.
Dobrze.
Ogrzejcie się. <laughs> Nie za bardzo.
Tylko nie kiwam.
Kurde, to będzie mocne, dobra.
Dobrze będzie.
Spokojem dającym wytchnienie po trudach nowego minionego roku. Jeszcze raz, dobra, jestem, już jestem.
Spokojem
dającym wytchnienie po trudach minionego roku. A nie, teraz nie było akcentu znowu.
No, niestety, wałkujemy dalej.
Oraz magii wigilijnej nocy.
Oraz syt.
Oraz Jezus, ja od końca mówię. <laughs> Jezu.
Czasem nadziei, radość i sukcesu.
Okej. Radosnych i przepełnionych nadzieją.
Oraz syto zastawionym stole magii wigilijnej nocy.
Dobra. Wiarą w lepsze jutro.
Dobra, troszeczkę uśmiechu, wiesz.
Dobra.
Z sympatią.
Dobra.
Ja tego nie kontroluję totalnie.
Dobra, no spróbuj.
Niech dziecię... <laughs> Czekaj jeszcze raz.
I czerpcie z tego okresu bożonarodzeniowego. Dobra, spokojnie. Ale żeś mi dał teraz <laughs> zagłoskę.
Płynące z naszych... No, będę miał ciężko, jak nie zrobię przerwy, nie?
Ale trudny jest ten język.
Znaczy,
ja pierniczę.
Nie, ja dam radę jeszcze trochę i...
No, wiaterek.
A pomiędzy nimi mam dodać jakieś i?
Się dziś narodzi. Niech dziecię Jezus, które się dziś narodzi.
Chwila.
Spoko, spoko.
Weselé Vianoce a šťastný nový rok.